Przygotuje się numer trzydziesty K S Horowina.
Now on the course we are watching Ewelina Szczepanik from Poland and Stuntman.
Koń Stuntman, niemieckiej hodowli holenderskiej, syn Ogiana Silvio pierwszy, z matki po Silva Checker. Właścicielami konia są państwo Anna i Dariusz Michalak. Dobry przejazd Eweliny Szczepanik na koniu Stuntman. No i jeszcze doliczamy jeden za czas, pięć punktów karnych, w tym jeden za przekroczenie normy czasu, czas przejazdu dziewięć.